Dzień dobry. Witam Was na nowym kanale o jasnowidzeniu. W ostatnim czasie pojawiło się wielu jasnowidzów. Szukają ludzi, zwierząt, nikogo nie mogą znaleźć. A że ja mam wieloletnie doświadczenie, znalazłem tysiące ludzi, jeszcze więcej zwierzaków, więc postanowiłem przyjrzeć się pewnym sprawom. Mam różne profesjonalne narzędzia do szukania, nie tak jak niektórzy. Mam specjalne wahadło. Mam mapy, ponieważ umiem znajdować w miejscach dokładnie co do 2 metrów. Oraz mam specjalny sprzęt elektroniczny sprowadzony z Japonii do nasłuchiwania, czy duchy są w pobliżu. Wygląda to tak. Bardzo dobry sprzęt, duży, nie malutki jak inni stosują. Te malutkie to można stosować jedynie na muchy, robaki, jakieś tam ślimaki, może szczura i to wszystko. Człowieka tym nie odszukacie i nie usłyszycie. Więc zacznijmy może od tego, żeby przeanalizować sprawę pani Beaty. Nie wiem dokładnie, o co tam chodzi, kto to, co to, jak to tam wyglądało, ale no, natrafiłem na kanał pewnego jasnowidza, który tam już ją prawie znalazł. Już wie wszystko praktycznie. Wie, że ma siatkę na głowie, wie, że jest w wodzie, w lesie, wie, że jest zaduszona, torturowana i wszystko inne. Zobaczymy, co mi się uda znaleźć. Ponieważ nie dysponuję zdjęciem Beaty, nie mam takiego sprzętu jak drukarka, komputer i tak dalej. Jasnowidzowie nie używają takich sprzętów.
Więc naszkicuję na szybko jej portret pamięciowy. Znam się na tym. Nie będzie to trudne. Tylko parę chwil i mamy portret. Jest gotowe. Posłużymy się wahadełkiem, żeby nie było. Profesjonalny sprzęt. Beata! Beata! Czy mnie słyszysz? Beato! Powiedz coś. Jak jesteś tutaj, to zakręć wahadłem. Ale tak mocno. O kurczę. Jest chyba. Chyba jest blisko bardzo. Jest, jest. Jest z nami. Dobra. Dobra, Beatko. Weźmiemy teraz mapę, żeby ustalić co i jak. Zobaczymy, gdzie będzie mocno tutaj się kręcić. Tutaj nie. Tutaj nie. Jest, jest. Mamy to. Mamy to. Tak, miał rację, miał rację. Jest w wodzie. Tak, co tu jest napisane? Ocean spokojny. Dobra. No to tak, to pan Jasnowidz miał rację. Teraz, drodzy widzowie, będę potrzebował trochę donate'ów. Proszę przelewać na moje konto na Kajmanach. Będę potrzebował kupić łódź. Nie musi to być jakiś jacht. Starczy mi łódka zwykła, rybacka. Może być dziurawa. W razie czego sobie załatam. Co tam jeszcze? Może sieć jakaś rybacka, żeby w coś łapać.
No i co, może płetwy, rurkę taką do oddychania, jakby trzeba było zanurkować. Tylko długa rurka, bo ocean to chyba głęboki jest. No i tyle w tym odcinku. W drugim postaramy się skomunikować przez specjalne elektroniczne urządzenie, które pokazywałem, wysokiej klasy. Ale ja czekam, czekam na wpłaty i już wyruszam w podróż. Jutro będę na oceanie. A teraz jeszcze pomyślmy, jak do tego mogło dojść. Wychodzi na to, że sprawca wynajął samolot, wziął Beatę, zapakował i zrzucił nad Oceanem Spokojnym. Na to wychodzi. I teraz ona tam jest. Ja jako zawodowiec oczywiście odnajdę, zdam dokładne relacje. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dziękuję bardzo.